Witam Państwa, dzisiaj pokażę, jak wprowadzić wzór zapisany na pamięci U S B do hafciarki mini z małym panelem. Przede wszystkim tak, na pendrive zapisujemy plik w rozszerzeniu D S T, to jest Tajima, rozszerzenie Tajimy, to jest najważniejsze, musi być plik zapisany w tym rozszerzeniu, żaden innego hafciarka nie będzie nam czytać. Wkładamy w dowolne, mamy tutaj dwa porty, czyli obojętnie który, wybiorę sobie akurat pierwszy. Polecam też używanie takich przejściówek, ja jeszcze go pokażę na innym filmie, takie przejścióweczki, które chronią nam yy, gniazda. Zawsze to warto, bo tutaj przy hafciarce dosyć często wkładamy, to warto sobie wpiąć, to, to jeszcze pokażę na innym filmie i wtedy oszczędzamy zawsze gniazdo. Mamy wybrany, yy, pendrive włożyliśmy i teraz, yy, żeby go zobaczyć, yy, gdzie on jest, tu wchodzimy w tą komórkę pamięci maszyny. Teraz nam się pojawiły te, te pliki, które mamy zapisane już w pamięci. Mamy ich trzy strony i chcemy dodać następną, czyli wybieramy tutaj opcję pendrive'a, pamięci. Teraz nam się otworzyło to, co mamy zapisane na pendrive'ie. Możemy sobie w tym momencie wybrać ten plik. To jest nasz test, a nie, przepraszam, testowy ten, nas interesuje ośmiokolorowy. Wybieramy i dusimy przycisk przesłania. Teraz nam wpisuje, yy, mamy tak określoną nazwę, możemy sobie tu wklepać inną i pokazany numer wol-, pierwszej wolnej komórki, którą zapisze mm, nam maszyna ten haft. Klika, potwierdzamy ptaszkiem. Mamy potwierdzenie, że nam się przesłało. Wychodzimy. Teraz możemy wyjść do, tymi drzwiczkami wyszliśmy do pamięci maszyny. Mamy nasz wzór. Zaznaczamy go na żółto. On powinien się od razu nam poświęcić na, na żółto, ale jeżeli nie, nie potwierdziłby się albo byśmy przypadkiem dotknęli innego, to musimy mieć go zatwierdzonego tutaj na takim obramówce żółtej. Ja to może zbliżę bardziej. No może te kolory akurat tutaj na tym telefonie nie są tak bardzo widoczne. A, ale chyba teraz trochę lepiej jest widoczne. I teraz tak, zaznaczone na żółto, potwierdzamy tutaj OK. Jeszcze raz tą ikonką potwierdzamy haft i haft nam się pojawił, podświetlił. Teraz musimy wybrać, jakimi kolorami będziemy pracować. To jest akurat taki haft testowy, którym, na którym możemy ustawić naprężenia. To za jednym razem pokażę też ustawienie naprężeń. Czyli wchodzimy tutaj opcję tych igieł i tutaj mamy teraz kolorki. Kolory Tutaj możemy na przykład na jedynce my na przykład mamy jasno-różowy, więc możemy wejść tu opcję tej kratownicy i igieł, kliknąć i przypisać jakąś paletę, czyli na jedynkę, mamy teraz jedynkę zaznaczoną, poszukamy, czy tutaj mamy jakiś taki jasno, jasny róż, puder. No, powiedzmy, że to będzie taki kolor i przypiszemy. Na dwójce mamy czarny. To szukamy sobie jakiegoś ciemnego. No, weźmy sobie ten. I tak sobie możemy po kolei. Na trójce mamy żółty, zielony mamy na czwórce. I teraz musimy pamiętać o tym, że w hafciarkach Haftex Mini nie mamy piątej igły. Zamiast piątej igły mamy, yy, mamy yy, laser, który nam pozycjonuje, pokazuje, gdzie jest pozycja haftu. Dlatego opuszczamy zawsze piątkę. I następne mam szóstkę niebieski, potem mamy jakiś ciemny zielony, jakiś czerwony, jeszcze jakiś ciemny granat. Może tutaj wybierzemy coś takiego, może ten, tą naszą dziewiątkę zrobimy taką. O. Nie są takie te kolory, tak dużo ich tutaj nie ma w tym do wyboru, no ale coś tam możemy zobaczyć. I teraz wybierzemy sobie w tej palecie w naszym rzędzie, to są nasze poszczególne zmiany kolorów, czyli mamy jedynka, mamy, oj, cofnij, tu możemy sobie cofać górę-dół, przesuwać, który ten, który nam się powiększa, to da, w danym momencie zmieniamy. Teraz chcemy tak, dwójeczkę chcemy robić drugą igłą, czyli tutaj, trójka, czwórka, piątkę omijamy, szóstka, siódemka, ósemka i dziewiątka. I mamy te zmiany. Jeżeli byśmy mieli wielokrotność na przykład kolorów, będziemy, byśmy w, projek- w projekcie mieli trzy kolory, kolory, na przykład w jakiejś naszywce, te trzy kolory, a naszywek żeśmy na przykład zrobili kilka, kilka na, na naszym tamborku, to jest też taki przycisk powielenia do następnych, jak gdyby powtórzenia, czyli wybieramy pierwsze trzy, dusimy przycisk i co trzy nam zmienia do każdej naszywki, czyli w naszywce były trzy zmiany kolorów, ustawiamy te trzy zmiany kolorów pierwszy raz i potem potwierdzamy, żeby nam maszyna prze, przekopowała to do każdej naszywki tak samo. Mamy wybrany nasz wzór, klikamy tutaj OK Pozostaje nam wybrać tamborek i pozycję na, na tamborku. Będziemy robić to tamborkiem osiemnaście na trzynaście, czyli tym mniejszym. Wybieramy teraz tak, tu mamy opcję wyboru tamborków. Klikamy. Ten osiemnaście na trzynaście to jest u nas ten. Potwierdzam go. Maszyna nam się teraz ustawiła. Jeżeli byśmy chcieli sobie przesunąć w jakąś inną pozycję tamborka, to tutaj możemy przesuwać prawo, lewo, góra, dół. Teraz tak, można nadusić tutaj na środku, żeby nam się zmieniła ikonka na podwójną, wtedy ta zmiana jest, ta szybkość jest dużo szybsza. Możemy w każdej chwili nadusić ten przycisk i maszyna nam cofnie do y, środka. Możemy przesunąć sobie i na przykład zrobić taki obrys, czyli obrys po prostokącie. Maszyna nam obrysuje po prostokącie. Można zrobić taki bardziej dokładny obrys, czyli bardzo dokładny po kształcie. Jeżeli tam mamy jakiś kształt i chcemy dopasować, to możemy sobie sprawdzić. Można ustawić te przesunięcie na przykład na jakąś stronę i, i zapisać ten początkowy, startowy punkt tym, tą ikonką. Tu jest zapis. I teraz w momencie, kiedy przesuniemy, to punkt startowy to jest ten. Maszyna nam zawsze będzie ustawiać w tym zapisanym naszym miejscu. To jest coś takiego, że na przykład mamy jakąś, jakiś haft, który chcemy w danym położeniu tamborka haftować i żebyśmy nam, żeby się nam nie pomyliło, co na przykład zmianę jakiegoś tam tamborka, żebyśmy wiedzieli, jakie to ma być położenie, to wtedy sobie to zapisujemy. Osobiście ja jestem przyzwyczajony do tego, że zawsze staram się tak skonstruować te przyrządy do pozycjonowania yy, tamborka, tak żebym zawsze sobie celował na środek. Ale to jest moja, tak powiem, koncepcja i tak sobie przyzwyczaiłem się do tego. Natomiast maszyny mają możliwość zapisania. Teraz będzie już nam pamiętać w tym projekcie tą pozycję startową. Tutaj jeszcze jest opcja offsetu, ale to, to pokażę na, na innym, innym yy, filmie.
Jest jeszcze taki przycisk tutaj tej igły numer jeden. Jakbyśmy, jakby było nam łatwiej, żeby sobie pozycjonować i żeby nam maszyna pokazała nie na laserze, tylko na igle, to możemy sobie tutaj przyciskiem kliknąć i maszyna nam przestawi głowicę na pierwszą igłę i wtedy możemy sobie zwrócić uwagę, jak będziemy testować obrys, w jakim jest miejscu. Yy, no może to nieraz jest, może ułatwić w niektórych wypadkach to pozycjonowanie. Teraz musimy sobie mm, ustawić ją na piątce, żeby nam znowuż laser wskazywał yy, pozycję, więc klikamy tutaj wybór igły. Yy, na co trzeba zwrócić jeszcze uwagę, ale to może pokażę w innym, w innej pozycji, w innym filmie, gdzie, że tutaj musi być wyświetlona jakakolwiek igła. Jest tutaj możliwość pokrętłem zmiany. Ja teraz jak zmienię, to widzicie Państwo, znikło nam zupełnie. Wtedy to maszyna jest w złej pozycji. Zrobię osobny film o pozycjach w tej maszynie. Natomiast tutaj musimy mieć wskazanie jak, jakiejś, jakiejś cyfry. Obojętnie jakiej, ale cyfra musi być wskazana. Wtedy możemy sobie zmieniać. A, tutaj mamy, o, wyjdziemy. Wchodząc jeszcze na to, zmienimy sobie na piątkę, żeby nam laser pokazał środek. Ten laser wygląda w ten sposób. Widać taki krzyżowy. W momencie, kiedy mieliśmy na jedynce, to on nam uciekł na bok i wtedy musielibyśmy musieli sobie delikatnie opuścić igłę i wtedy sprawdzać po obrysie. Mamy piątkę naszą. I teraz przygotowujemy wszystko do końca haftu. Mamy kliknięte. Teraz właściwie nam pozostało tylko kliknąć start. Tak samo będzie działać nam ten przycisk jako start stop oraz te, te dwa, czyli możemy tutaj startować i tutaj robić stop. I teraz ma, mamy maszynę uszykowaną teraz na ten duży tamborek, a my chcemy ten mniejszy osiemnaście na trzynaście, czyli tak, wyciągamy sobie akurat ten tamborek i teraz większy. I teraz jak przyłożymy, to widzimy, że z prawej strony, jak do, dopniemy, to tutaj powstaje nam luz, bo w tej maszynie każdy tamborek ma inną szerokość. Żeby to dopasować, musimy tutaj poluzować te dwie śruby. Tak. Dosuwamy. Wpinam teraz tamborki, tutaj każę sobie, te, żeby tutaj mi ładnie wskoczyło. Tak samo z tej strony dosuwam, kasuję luz i teraz dokręcam te śrubki.
To jest imbus trójka. On jest w zestawie. I mamy, jeszcze raz sobie tu wrócę na te pozycjonowanie. Mamy ten nasz tamborek osiemnaście na trzynaście centymetrów. I teraz sobie podejrzymy, spojrzymy, tutaj jest bliżej na ten laser. Musimy pamiętać, żeby nas nie zmyliło. Jeszcze raz to powtórzę, tu musi być cyfra pięć. Jeżeli będziemy mieli jedynkę, to wtedy laser pokaże nam zupełnie inne miejsce. Ja teraz pokażę, jakby była ustawiona na przykład jedynka, to proszę zobaczyć, gdzie nam mamy wskazania lasera. Czyli tu musimy pamiętać, żeby nam prawidłowo wskazywał laser, musimy mieć na panelu w tym okienku wybraną piątkę. Jeżeli mamy jedynkę, to musimy się tutaj sobie opuścić igielnicę i wtedy patrzeć, ale najprościej, żeby Państwu nie mylić, tu wybieramy jedyneczkę. O, mój długopisik. Wybieramy, e, przepraszam, tu jest, już mamy e, piątkę. Wtedy laser nam wskazuje miejsce. Ja teraz przybliżę troszeczkę, żeby było widać. I teraz musimy tak patrzeć, żeby nam laser nie wyjechał tutaj w obrys tamborka. Jeżeli by nam się coś takiego zdarzyło, to trzeba jeszcze raz wszystko zresetować, sprawdzić pozycję, gdzie żeśmy ustawili, czy mamy prawidłowo wybrany tamborek i dopiero wtedy jeszcze raz sprawdzić, bo nie ma, nie ma takiej możliwości, żebyśmy tutaj wyjechali poza tamborek, bo wtedy uszkodzimy maszynę. I teraz sobie tutaj wyjdę, wejdę jeszcze raz w te opcje wyboru, tutaj te dwie i pokażę, to jest po prostokącie opcja wyboru, a to jest dokładna po kształcie. Też widzimy, że ten środek nigdzie nam tamborek nie uderzył, czyli możemy sobie zacząć pracować. Możemy nadusić start tutaj albo tym przyciskiem, to jest bez, bez znaczenia. Teraz maszyna robi nam taki testowy wzór, żebyśmy sobie mogli sprawdzić naciągi. Ja wykorzystam to tutaj, żeby pokazać jeszcze takie opcje w momencie, co by się stało, jakby maszyna nam zerwała nitkę. Jak sobie z tym poradzić.
Wezmę nożyczki i tutaj jej, ale to na następnej e, literce, żebyśmy łatwiej to widzieli. Teraz mamy dwójeczkę. Zaczyna nam maszyna pracować. Może ten czarny kolor to jeszcze nie będzie dobry. Na następnej, żeby było bardziej widoczne, bo na filmie nie będziemy widzieć. Maszyna też stoi nie na swoim docelowym stoliku, który jest w zestawie, tylko na kartonie, też mogą być przez to troszeczkę większe wibracje. O, i teraz sobie nam będzie robić taką jaskrawą nitką. To będziemy widzieć. No, za długą. Ja sobie tutaj ją obetnę na razie, żeby nam tutaj, o, nie przeszkadzała. Teraz tak, maszyna pracuje, zerwa się jej nitka, kawałeczek pracuje i się zatrzymuje. Pokazuje się na panelu nam taka opcja. Możemy sobie cofnąć o dziesięć, o dwadzieścia. Możemy, to jest tak jak gdyby tak podręcznie. Jest jeszcze opcja, że tu wyjdziemy i tu mamy plus, minus i wtedy mamy więcej możliwości cofania. Tutaj mamy o kolory, gdyby jeden kolor wstecz, jeden kolor do przodu. Tu mamy bardzo szybko, yy, szybciej, ale już wtedy troszeczkę, że tak powiem, kontrolujemy, bo widzimy, ile ma się cofnąć. Tu po jednym kuciu, tutaj no, tak widzimy, tutaj jest bardzo szybko, to już nie chcę teraz pokazywać, bo chcę coś innego jeszcze pokazać. Ja lubię tą opcję tutaj, wtedy klikam. Mamy tutaj akurat automatycznie wpisane sto, ja sobie wpisuję około tam dwudziestu pięciu, potwierdzam. I wtedy mam wpisane ten i cofam sobie o te dwadzieścia pięć kuć. Teraz założę, założę tą nitkę.
I maszynę wystartuję. Wychodzę z tego menu. Teraz mogę sobie zrobię sobie dwa, trzy kucia, żeby nam się tutaj nitka zaplątała. Też od razu obserwuję, czy na tyle się mi cofnęło, że jest szansa, że nam tutaj zaszyje parę ściegów i, i nie będzie śladu. Ja teraz przybliżę tutaj, żebyście Państwo widzieli. Ona nam ukuła parę kuć jak gdyby wcześniej. Teraz robię start. I ona nam zaszyje i nie będzie nic na tym elemencie praktycznie widoczne. To jest możliwość cofania. No, ja teraz pierwszy raz haftuję, bo nablekałem nici w tej maszynie. Jak jest w sprężynkę wpięte, może się zdarzyć, że nam nie wyciągnie maszyna, to też trzeba sobie zatrzymać i puścić dalej. Po zakończeniu procesu szycia wyciągamy, wyciągamy materiał z tamborka, wyrywamy włókninę, czy wycinamy, w zależności jaką mamy, i mamy gotowy.